Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Lipton. Zapraszam Was na prezentację komputera za niecałe trzy tysiące złotych, który złożyłem specjalnie dla mojego dobrego kolegi i oczywiście widza moreleTV. Ruszamy z prezentacją części, jakie znalazły się w tym pececie. Zanim przejdę do omówienia podzespołów, z jakich składa się ten komputer, muszę zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny element, o który na pewno zapytalibyście w komentarzach. Zestaw ten, złożony z nowych części, kosztuje ponad trzy tysiące sto złotych i zgadzam się, że w tej cenie otrzymalibyście lepszą konfigurację. Na przykład z Radeonem R dziewięć trzysta osiemdziesiąt X z jeszcze wydajniejszym procesorem. I to jest fakt niezaprzeczalny. Z tym, że przy budowie tego komputera wykorzystałem kilka swoich podzespołów, w związku z tym cena całej konfiguracji spadła o dobrych kilkaset złotych, a w cenie dwa tysiące osiemset, dwa tysiące dziewięćset zestaw ten stałby się chyba ciekawą alternatywą dla tych tańszych i nieco nawet droższych konfiguracji. Po raz pierwszy na kanale moreleTV prezentuję konfigurację, która oferowałaby nie tylko ciekawą wydajność, ale także niezłą kulturę pracy, przyzwoity pobór mocy, ładny wygląd i przede wszystkim wysoką jakość użytych elementów. Zasilacz z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz, obudowa za ponad dwieście osiemdziesiąt złotych z trzema wentylatorami sto czterdzieści milimetrowymi, z niezłymi blachami, do tego chłodzenie na procesor. To wszystko powoduje, że cena tego zestawu komputerowego jest wyższa od tej, w której złożylibyście podobny wydajnościowo P C, ale mimo wszystko nie oferujący takiej funkcjonalności, jaką przedstawia ten P C, który stoi za mną na biurku. Moi kochani, czas na przedstawienie podzespołów, mniej mojego gadulstwa, czas na konkrety. Zestaw komputerowy, który znajduje się obok mnie, buduje procesor klasy Intel Core i pięć. Jest to procesor dokładnie sześć tysięcy czterysta o taktowaniu dwa tysiące siedemset megaherców, który w trybie turbo przyspiesza do ponad trzech tysięcy megaherców. To jednostka standardowo wybierana w kwocie osiemset pięćdziesiąt złotych przez graczy do takich jednostek graficznych jak G T X dziewięćset pięćdziesiąt, Radeon R dziewięć trzysta osiemdziesiąt X czy chociażby do kart za ponad tysiąc pięćset złotych. Mam tu na myśli modele G T X dziewięćset siedemdziesiąt i Radeona R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt. Dalej, płyta główna ASRock i tu uwaga, zwrócę uwagę na nazwę H sto dziesięć M H D V. To płyta główna pod socket L G A jedenaście pięćdziesiąt jeden wspierająca montaż pamięci D D R cztery o taktowaniu dwa tysiące stu trzydziestu trzech megaherców. Przyznam się, że wybrałem ją z tego względu, że pewne oprogramowanie pozwala zwiększyć bazowe taktowanie pamięci. Okazuje się, że są to tylko puste megaherce, nic nieznaczące dla wydajności w grach komputerowych czy programach użytkowych. To jest właśnie płyta główna, dodatkowo jeszcze schłodzoną sekcją zasilania, chociaż przy procesorze klasy i pięć nie powinno to dawać jakichś profitów. No ale pamięcią operacyjną będziecie naprawdę zadziwieni. Wyobraźcie sobie, że znalazłem pamięć operacyjną firmy A M D.
Tak, jest to prawda, o taktowaniu dwa tysiące czterysta megaherców i opóźnieniach C L piętnaście. Pamięć ta ośmiogigabajtowa w jednej kości kosztowała zaledwie sto siedemnaście złotych. Była to naprawdę wyśmienita oferta, której chyba już nie mam w sklepie morele kropka net, przynajmniej na tę chwilę. E, zapytacie się na pewno o taktowanie. Ta pamięć bez problemu będzie obsługiwana przez płytę główną ASRocka. Jak sami widzicie, komputer działa z tą pamięcią, za chwilę Wam to zresztą pokażę. E, pamięć ta w tym momencie taktowana jest zegarem dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherców, a opóźnienia zmniejszyłem odrobinę do C L czternaście. Myślę, że wyciągnąłbym nieco więcej, ale nie mam czasu w tym momencie na zabawę. Być może będzie na to później czas. E, także możecie być zadziwieni. Tak, jest pamięć operacyjna A M D, je-, są także S S D-ki A M D. Jak widać, ta firma działa nie tylko na rynku kart graficznych procesorów, ale także tutaj branduje w jakiś sposób, e, innych producentów i dostarcza pod swoim szyldem takie podzespoły. Dalej mamy kartę graficzną E V G A G T X dziewięćset sześćdziesiąt w wersji S S C z czteroma gigabajtami pamięci V RAM na pokładzie. Karta graficzna, o której powinniście już wszystko wiedzieć, jeśli dokładnie oglądacie materiały moreleTV, a jeśli nie jesteście szczęśliwcami, którzy już to widzieli, to zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego odcinka. Oczywiście tych zainteresowanych powtórnym obejrzeniem nie odtrącam, także możecie zobaczyć sobie ten test. Obudowa Aquarius M sześćdziesiąt dwa z trzema stu czterdziestomilimetrowymi śmigłami, z ogromną miejscą przestrzenią roboczą na dokonywanie jakichś zamian, na montaż płyt głównych, wentylatorów i wszelkiego innego typu elementów. Z ciekawie rozwiązanym montażem, e, dysków dwu i pół calowych, a także trzy i pół calowych. Wreszcie z piwnicą, e, która zasłania nam miejsca na dyski, a także na zasilacz. To wszystko powoduje, że w cenie dwustu siedemdziesięciu do osiemdziesięciu złotych ta obudowa jest ciekawym wyborem. A dodam jeszcze solidne blachy jak na ten segment cenowy. E, także to byłoby na tyle, jeśli chodzi o te dwa elementy. Mamy jeszcze trzy inne, o których zaraz powiem. W komputerze znajdują się dwa nośniki danych. Po pierwsze S S D stududziestogigabajtowy firmy Sandisk ze standardowej linii tego producenta, oferowany za kwotę stu osiemdziesięciu pięciu złotych, na którym jest zainstalowany system operacyjny Windows dziesięć Home w wersji sześćdziesięcioczterobitowej. Drugim nośnikiem danych jest jednoterabajtowy model Western Digital z serii Blue. Tu możemy przechowywać zdjęcia, filmy, po prostu te wszystkie pliki, które nie chcemy, których nie chcemy magazynować na szybkim Solid State Drive. No i na samym końcu mamy taką wisienkę na torcie, czyli cooler Silentium P C Spartan trzy Pro. Chłodzenie, które jest oferowane do właśnie takich procesorów z zablokowanym mnożnikiem dla osób, które nie chcą wyposażać się w boksowy układ chłodzenia, e, których przeraża jego kultura pracy, e, a czasem także i temperatury procesora, bo nie zawsze te, e, są niskie. Także taki cooler znajduje się na wyposażeniu tego zestawu komputerowego. Jak to wygląda, sami doskonale widzicie. Myślę, że całkiem nieźle skonfigurowany pececik, który będzie służył tej osobie przez kilka dobrych lat.
Ja już się z Wami żegnam, ale zapraszam Was na krótką prezentację wydajności tego zestawu komputerowego w grze Far Cry Primal, a także na kilka niespodzianek, jakie wyjdą podczas oglądania tego materiału. Do zobaczenia w następnym filmie moreleTV i dajcie znać, co sądzicie o takiej krótkiej prezentacji zestawów komputerowych składanych dla widzów moreleTV. Pa, pa!